Cześć, z tej strony Sylwia Maksym. Zapraszam Cię do mojego świata, w którym króluje paliwo z roślin. Jestem dietetyczką sportową, uprawiam kolarstwo górskie, uwielbiam drożdżówki z makiem, świeże figi i kawę. Tworzę to miejsce dla sportowców i wielbicieli aktywności fizycznej. Tutaj dowiesz się, jak w smaczny i prosty sposób poprawić regenerację i zdrowo ograniczyć ilość spożywanego mięsa. Zapraszam Cię do wspólnego czerpania paliwa z roślin. Cześć! Witam Cię w 103 odcinku mojego podcastu Paliwo z Roślin. Dzisiaj mam dla Ciebie super proste, ale bardzo praktyczne rady, które tak naprawdę możesz od razu zaimplementować w swoje codzienne postępowanie przedtreningowe. Dzisiaj rozmawiamy o pomysłach na śniadanie przed treningiem. Zróżnicuję, jak powinno wyglądać śniadanie przed treningiem wytrzymałościowym, przedsiłowym, czy można na przykład wybrać się na trening całkowicie na czczo, jakie ilości węglowodanów są niezbędne do tego, żeby wspierać wydajność Twojego organizmu i czy na pewno tłuszcze i białko są niezbędne w pierwszym posiłku przed treningiem. Serdecznie zapraszam Cię do odsłuchania tego odcinka, gdyż na 100% przyniesie Tobie bardzo dobrą wiedzę i pozwoli na większe kombinowanie ze smakami, które jak najbardziej jest każdemu potrzebne w celu wprowadzenia większej elastyczności i większego wyboru na co dzień. Śniadanie przed treningiem jest zależne od godziny Twojej pobudki i czasu, który pozostał do rozpoczęcia treningu. Najważniejszym paliwem przed treningiem dla wszystkich sportowców i sportowczyń, niezależnie od uprawianej dyscypliny, są węglowodany w odpowiedniej kompozycji. Jeśli Twoja dieta to paliwo z roślin, czyli prowadzisz na przykład dietę fleksitariańską, wegetariańską albo też wegańską, to tak naprawdę kompozycja tego posiłku przed treningiem i tak, i tak jest niesamowicie prosta, niesamowicie łatwa i przede wszystkim bardzo różnorodna, ponieważ paliwo z roślin, czyli tak jak nazywa się moja marka i słowa, którymi posługuję się na co dzień w każdej możliwej rozmowie, edukacji i budowaniu dobrych treści dla Was, stanowi synonim takiej dobrej, porządnej michy dla sportowca i sportowczyni. Paliwo to energia, czyli substancja, którą wykorzystujesz, by funkcjonować, działać, realizować założenia treningowe i wspierać swoje zdrowie. Rośliny to największa grupa żywności, które dostarczają węglowodanów, a węglowodany są najważniejszym składnikiem, makroskładnikiem diety dla sportowców i osób aktywnych. Zatem zobacz, jeśli prowadzisz dietę z ograniczeniem mięsa bądź całkowicie wyeliminowałaś się ze swojego pożywienia, to stworzenie posiłku wegetariańskiego, przedtreningowego to tak naprawdę bułka z masłem. Wegetariańskie śniadania są naprawdę super proste. Wystarczy wyeliminować mięso i skupić się na najważniejszym dla Ciebie makroskładniku, czyli po prostu na węglowodanach. Na pewno wiele razy słyszałaś, że śniadanie jest najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia. Uważam, że dla sportowca i sportowczyni wszystkie posiłki są ważne, nie tylko śniadanie. Bazowanie na hierarchii posiłków może okazać się błędnym, oczywiście myśląc o wsparciu Twojej regeneracji, odpowiedniej resyntezie tkanki mięśniowej. Jak najbardziej możemy wybrać taką hierarchię i wtedy posiłek przed treningiem i po treningu tak naprawdę dla sportowca, sportowczyni, osoby aktywnej zawsze będą tymi najważniejszymi. Jednakże tak naprawdę najważniejsza jest odpowiednia kompozycja posiłków. Suma kilokalorii, podział makroskładników, no a także smak takiego posiłku, dzięki któremu jeszcze chętniej będziemy realizować założenia wybranej dla nas indywidualnie diety. Kluczowym elementem śniadania przed treningiem jest dostarczenie niezbędnej dawki węglowodanów, którą organizm spożytkuje w formie energii. Kompozycja, skład, a nawet ilość węglowodanów w śniadaniu przed treningiem są zależne od czasu, który pozostał Ci od wstania z łóżka do wykonania jednostki treningowej. Różnica w kompozycji przedtreningowego posiłku śniadaniowego jest uzależniona również od formy treningu. Inne śniadanie zaproponuję triatloniście, który wykonuje pierwszy trening na basenie o godzinie 5. Inne kolarzowi, który na przykład w sezonie przygotowawczym zaczyna dzień od treningu interwałowego na trenażerze, który trwa około 1,5 godziny do 2. Jeszcze inne śniadanie zje piłkarka, która wstaje o godzinie 8, a trening piłkarski rozpoczyna o godzinie 15:30. Pamiętaj, śniadanie przed treningiem możesz zawsze dostosować według potrzeb organizmu i czasu, który pozostał Ci po prostu do rozpoczęcia aktywności fizycznej. Jednym z najważniejszych protokołów, którymi możesz się posługiwać, jest periodyzacja ilości węglowodanów zależna od czasu, który pozostał Ci do wykonania danej jednostki treningowej. Czyli jeśli do Twojego treningu pozostały 4 godziny, to przyjmij 4 gramy węglowodanów na 1 kg masy ciała. Jeśli zostały 3 godziny, to 3 gramy węglowodanów na 1 kg masy ciała. Zaczynasz swój trening po 2 godzinach od śniadania? Zjedz wtedy 2 gramy węglowodanów na 1 kg masy ciała. Jeśli została Ci tylko 1 godzina do treningu, a Ty jedząc śniadanie o takiej porze czujesz się najlepiej, to spokojnie też damy radę. Zmniejsz po prostu liczbę węglowodanów do 1 grama węglowodanów na 1 kg masy ciała. Tak, jak najbardziej w tym przypadku będzie potrzebny kalkulator dietetyczny, być może aplikacja, która też ułatwi Ci odpowiednią kompozycję takich posiłków, bądź jeszcze jedna pomoc, o której wspomnę za moment.
Zanim przejdę do konkretnych pomysłów na przepisy, śniadaniowe przepisy przed treningiem, to chciałabym poruszyć jeszcze jedną ważną kwestię, mianowicie, czy warto trenować na czczo przed treningiem. Trening na czczo to taka kolejna internetowa moda. Znajdziesz w internecie wiele wypowiedzi specjalistów, którzy twierdzą, że trening na czczo może sprzyjać redukcji tkanki tłuszczowej. Nic bardziej mylnego. Jeśli zależy Ci na dobrze wykonanej jednostce treningowej, a nie tylko odhaczeniu w kalendarzu kolejnych wykonanych przez Ciebie ćwiczeń, to jak najbardziej powinieneś, powinnaś zjadać śniadanie przed treningiem. No chyba że jesteś osobą, która bardzo, bardzo wcześnie wstaje i na przykład ma na celu wykonanie spokojnego truchtu, spokojnej przebieżki do około 4-5 km, to jak najbardziej śmiało nie musisz zjadać na siłę śniadania. Jeśli idziesz po prostu rekreacyjnie popływać na basenie przez 40-45 minut, a nie odczuwasz potrzeby zjadania śniadania, jak najbardziej wzbogać bardziej swoją kolację w większą ilość węglowodanów dnia poprzedzającego Twój trening i jak najbardziej wtedy nawet pół banana, dwa daktyle czy pół batonika węglowodanowego w zupełności Tobie wystarczą. Jak najbardziej rozumiem, że każdy z nas ma inne potrzeby, jednakże pamiętaj, im bardziej ciężki pod względem wydolnościowym dla organizmu trening, tym większa ilość węglowodanów musi się znaleźć w pierwszym posiłku przed treningiem. Niezbędna ilość węglowodanów uzupełni zapasy glikogenu wątrobowego i mięśniowego, tym samym da energię do aktywności. Węglowodany przed treningiem to nie tylko energia podczas sportu, ale również lepsza regeneracja, która jest niesamowicie niezbędna w celu adaptacji i zrealizowania kolejnej jednostki treningowej, szczególnie jeśli tego samego dnia masz również w planie drugą jednostkę treningową. Jak najbardziej w sporcie zawodowym, a nawet i w sporcie amatorskim tego typu plany treningowe jak najbardziej występują. Jeśli nie potrafisz niczego przełknąć po przebudzeniu, a trening musisz wykonać samego rana, to polecam Ci pewną po prostu kombinację, o której już wspominałam. Zadbaj o wyższą liczbę węglowodanów na kolację w dzień poprzedzający trening. Rano wybierz małą przekąskę jak po prostu banan, kilka daktyli, batonik węglowodanowy, albo na przykład sprawdzone przeze mnie, bardzo polecany również przez wielu innych dietetyków, rice cake'i. Na przykład na mojej stronie internetowej sylwiamaksym.pl znajdziesz przepisy na rice cake'i daktylowe, na rice cake'i z pomarańczą, burakiem, szpinakiem, a nawet i cytrynowo-miętowe. Więc możesz wybrać taki smak, który Tobie odpowiada i taką kompozycję, która będzie dla Ciebie najbardziej dostępna. Wracając jeszcze do treningu na czczo, pamiętaj, że jeśli Twoim celem jest naprawdę intensywna jednostka treningowa, to niestety trening na czczo może obniżyć sumę wydatkowanej energii podczas treningu.
Chcąc ułatwić Ci zobrazowanie tej sytuacji, po prostu włożysz mniej watów w korbę trenażera. Między seriami w siłowni, zamiast spacerować i naturalnie się ruszać, usiądziesz na ławce i będziesz odliczać czas do kolejnego ćwiczenia. Zamiast realizować trening biegowy z pełną energią, będziesz spoglądać na zegarek i odmierzać czas do zakończenia treningu. Na boisku będziesz się obijać i denerwować odgłosami burczenia w brzuchu. Naprawdę nie ma to sensu. Jeśli jesteś zawodowym sportowcem, zawodową sportowczynią, osobą niezwykle ambitną i aktywną, jeśli jesteś bardzo zawziętym w realizowaniu swoich celów amatorem i amatorką, to jak najbardziej pamiętaj, warto jest spożywać śniadanie przed treningiem, ale jego ilość zawsze musisz dopasować indywidualnie. Trening na czczo może również wpłynąć na obniżenie NEAT, czyli sumy wydatku energetycznego związanego ze zwykłymi czynnościami. Czyli jak już wiesz, nie warto trenować całkowicie na czczo. Jedynym wyjątkiem jest potrzeba krótkiego rozruchu w formie jogi, rozciągania czy nawet krótkiej przebieżki w celu pobudzenia układu nerwowego i dodania energii organizmowi od samego rana. No i wtedy taki rozruch możesz wykonać na czczo. Obniżenie sumy wydatku energetycznego związanego ze spontaniczną aktywnością ruchową może skutkować również tym, że na przykład jako osoba aktywna i bardzo ekspresyjna, stosując tego typu rozwiązanie, czyli unikając tego pierwszego posiłku przed treningiem, możesz zacząć borykać się ze zmniejszeniem ilości energii w ciągu dnia. Czyli na przykład zamiast wrócić do domu po treningu i na przykład jeszcze wykonać jakieś czynności związane chociażby z porządkami domowymi, najchętniej położysz się do łóżka. Zamiast wybrać się na spacer, zalegniesz na kanapie i jedyną czynnością, jaką będziesz prowadził, prowadziła, będzie przełączanie kanałów w telewizorze. Zamiast wybrać się po prostu na jeszcze jedną, ale bardzo rekreacyjną jednostkę treningową, będziesz po prostu bez sił, bez energii, więc dlatego tak ważna jest odpowiednia podaż kilokalorii, węglowodanów i odpowiednia kompozycja każdego Twojego posiłku. No dobrze, teraz do konkretów, czyli jak skomponować śniadanie przed treningiem. Ogromnie ważnym aspektem w komponowaniu śniadania przedtreningowego jest niska zawartość błonnika. Błonnik oczywiście jest niezbędnym składnikiem pokarmowym, ale przed treningiem jego ilość powinna być minimalna. Czyli jak w praktyce obniżyć ilość błonnika w śniadaniu przed treningiem? Bardzo prosto. Pieczywo pełnoziarniste lub razowe zamień na pieczywo pszenne. Płatki pełnoziarniste owsiane zamień na błyskawiczne. Ryż brązowy zamień na jaśminowy lub basmati. Zamiast kaszy gryczanej czy kaszy owsianej wybierz kaszę kuskus lub jaglaną. Zamiast malin, które są bardzo zasobne w błonnik, wybierz jagody lub borówki.
Zrezygnuj ze strączków lub wybierz te łatwostrawne, bądź też na przykład w formie zmiksowanej, na przykład w postaci humusu czy jakiegoś serka z tofu. Kolejny raz, dosłownie do znudzenia, ale wierzę, że nie do znudzenia. Ponownie powtórzę, że węglowodany w diecie sportowca są podstawą. Wiesz już, ile powinno znajdować się w posiłku przed treningiem, jednak teraz chcę przybliżyć Ci ich źródła. Badania naukowe potwierdzają, iż połączenie dwóch źródeł węglowodanów może wydłużyć czas wykonywanego treningu, wpłynąć na jego jakość i poprawić przede wszystkim Twoją regenerację. Czyli jak to wygląda w praktyce? Połącz źródła glukozy z fruktozą. Przykłady? Bardzo proszę. Ryż, czyli źródło glukozy, połącz z dżemem, czyli źródłem fruktozy. Do płatków owsianych możesz dodać jabłko. Makaron wymieszaj z truskawkami i z miodem. Kaszę, kuskus podaj z kajmakiem i dżemem. Prawda, że proste? No dobrze, a co z białkiem i z tłuszczem przed treningiem? Dodać, zrezygnować, ograniczyć? Musisz wiedzieć, że oba składniki mogą powodować wydłużenie trawienia posiłków, w którym się znajdują. Zawartość tłuszczu i białka w posiłku przed treningiem będzie zawsze zależna od ilości czasu, który pozostał do wykonania jednostki treningowej. Jeśli trening rozpoczniesz na 3-4 godziny od momentu spożycia śniadania, to bez obaw możesz zjeść pełnowartościowy posiłek składający się z chudego białka, czyli na przykład chudy twaróg, jogurt typu skyr, jogurt sojowy, napój roślinny z dodatkiem jedno- lub wielonienasyconego tłuszczu, na przykład masło orzechowe, orzechy, awokado, oliwki, oliwa z oliwek, olej rzepakowy lub lniany. Najważniejsze, by nie przesadzać z ilością tłuszczu i białka w posiłkach, które spożywasz na około godzinę bądź też dwie przed treningiem. Możesz wtedy uskarżać się na uczucie ciężkości, a nawet niespodziewanie biec do toalety. Większość sportowców i sportowczyń, z którymi pracuję na co dzień, po prostu uwielbia, ubóstwia śniadania słodkie. Jednakże i to uwielbienie na wskutek długiego trwania, na przykład długiego sezonu startowego w kolarstwie czy w innych dyscyplinach wytrzymałościowych, ten smak słodki zazwyczaj jest zbyt często wykorzystywany. Bardzo często podczas treningów występują przekąski słodkie jak żele, napój izotoniczny, batoniki, rice cake'i, daktyle czy banany. Zatem wielokrotnie też im dalej w sezon startowy, tym częściej sportowcy, sportowczynie chcą wybierać jednak posiłki wytrawne. Ale dzisiaj skupimy się na jednych i drugich, tak żeby móc Tobie dać jak największą liczbę rad i konkretnych porad, które możesz wykorzystać w swojej kuchni przed treningiem. Przedstawię Ci 5 pomysłów na najfajniejsze śniadania, pełne dobrej kompozycji, smaku, no i przede wszystkim również tej strony wizualnej, która na pewno zachęci Cię do spożycia takiego śniadania i doda jeszcze większą energię.
Jaglanka z owocami i masłem orzechowym. Po prostu wybierz płatki jaglane, średniej wielkości jabłko, około szklanki napoju sojowego, łyżeczkę masła orzechowego i łyżeczkę syropu klonowego. Niesamowicie proste, wystarczy tylko ugotować, dodać pokrojone jabłko. Jeżeli lubisz cynamon, śmiało jak najbardziej możesz go również użyć. Kolejny pomysł to ciasteczka z kaszy jaglanej z gorzką czekoladą i daktylami. Wystarczy ugotowana kasza jaglana, napój sojowy, gorzka czekolada, łyżeczka oleju kokosowego, kilka daktyli i jeden dojrzały banan. A może zamiast czegoś w miseczce wolisz coś jednak pochrupać, czyli tak jak ciasteczka, przed chwilą podałam na nie przepis. Możesz również wybrać lawasz na słodko, idealne takie wege śniadanie przedtreningowe. Lawasz kupisz w wielu popularnych sklepach spożywczych. Ja zazwyczaj lawasz kupuję po prostu w Biedronce, ma doskonały skład, jest zazwyczaj dostępny w sytuacji, kiedy rzeczywiście go poszukuję, aczkolwiek wiem, że kilka moich sportowczyń i sportowców, z którymi współpracuję, narzekało, że niestety nie we wszystkich miastach on się znajduje. Także spokojnie, wtedy możesz lawasz zamienić na tortillę albo na po prostu zwykłą bułkę kajzerkę, zwykłą bułkę pszenną. Ale wybierając lawasz, śmiało możesz użyć do takiego śniadania. Jeden arkusz lawasza, do tego połówkę kostki tofu naturalnego, dorzuć do tego banana, dodaj dwie sztuki orzechów włoskich, dwie sztuki orzechów brazylijskich, to wszystko zmiksuj i w ten sposób otrzymasz fajny serek, którym posmarujesz lawasza i będzie on fajny, chrupiący. Jeśli jeszcze w domu posiadasz grilla elektrycznego, to śmiało możesz wrzucić taką kopertę złożoną z lawasza i go lekko podpiec. Jeśli nie masz grilla elektrycznego, to wystarczy wrzucić lawasz na patelnię i wtedy też uzyska fajną chrupkość. No dobrze, to teraz coś wytrawnego. Na przykład kanapki z roślinnym twarożkiem i suszonymi pomidorami. Jest to dosłownie błyskawiczne śniadanie. Wykorzystamy do niego chleb pszenny, drugą połówkę kostki tofu, bo na przykład jesteśmy osobami, które bardzo dbają o to, żeby nie marnować żywności. Jak najbardziej polecam tego typu rozwiązanie. Do tego dwie łyżki suszonych pomidorów odsączonych z zalewy, sól, pieprz do smaku i jedna malutka, skromna łyżeczka oliwy z oliwek. Tofu miksujemy ze wszystkimi składnikami, smarujemy taką pastą nasze kromeczki i już jesteśmy gotowi na trening. Jeśli mamy tutaj osoby, które zdecydowanie rano preferują jednak posiłek półpłynny, płynny, to zamiast wcześniejszych propozycji stałych jak najbardziej mogą wybrać koktajl. Mój ulubiony koktajl, który już wiele, wiele lat temu, około 8, być może nawet 10, nazwałam Pij żelazo, podnoś żelazo, czyli takie płynne śniadanie przed treningiem. Wykorzystamy do jego stworzenia po pierwsze naturalne źródło azotanów, czyli ugotowanego buraka, do tego dodamy łyżeczkę kakao, około szklanki napoju sojowego, jedną łyżkę masła orzechowego, Ugotowany ryż basmati, czyli źródło glukozy, i jeden banan, czyli źródło fruktozy, bo wybieramy bardzo dojrzałego banana. Całość miksujemy i możemy popijać ze smakiem. Gwarantuję Wam, że ziemisty posmak buraka, na który narzekają niekiedy moi podopieczni, i jak najbardziej jest skutecznie gaszony przez dojrzałość banana i niesamowity smak kakao. I co? Proste. Podałam Ci w ciągu kilku minut dosłownie 5 fajnych, konkretnych przepisów. Jeśli jeszcze Ci mało, jeśli chcesz jeszcze więcej, jeśli chcesz się zainspirować tym, w jaki sposób możesz przygotowywać bardzo fajne, proste posiłki przed treningiem, to serdecznie zapraszam Cię również do mojego sklepu internetowego, który znajdziesz na mojej stronie sylwiamaksym.pl, a tam czeka na Ciebie 30 pomysłów na posiłki przed treningiem. Jestem niesamowicie dumna ze stworzenia tego produktu w moim sklepie, ponieważ naprawdę cieszy się niesamowitym powodzeniem i stanowi doskonałe wsparcie dla wszystkich zawodników i zawodniczek, z którymi współpracuję na co dzień. Jestem przekonana, że ten produkt zdecydowanie ułatwi Ci poruszanie się w kuchni, planowanie zakupów i przede wszystkim Twoje odpowiednie żywienie przed treningiem. 30 pomysłów na posiłki przed treningiem to produkt, który jest niezbędny dla zawodników sportów wytrzymałościowych i mieszanych. Znajdziesz tam różnorodne, smaczne w wykonaniu i podzielone przede wszystkim względem intensywności treningu posiłki, a one wzbogacą Twoją dietę i odpowiednio przygotują Cię do treningu. Mam nadzieję, że moimi wskazówkami nieco rozjaśniłam Ci kwestię dotyczącą posiłków przed treningiem. I teraz już będziesz wiedział, będziesz wiedziała, w jaki sposób komponować wartościowe paliwo z roślin przed treningiem. Dziękuję Ci za wysłuchanie 103 odcinka mojego podcastu Paliwo z Roślin. Ja serdecznie zapraszam Cię do odwiedzenia mojej strony internetowej sylwiamaksym.pl. Już doskonale wiesz, gdzie znaleźć e-booka 30 pomysłów na śniadania przed treningiem, jednakże ja Cię również zapraszam do tego, żeby zasubskrybować moje kanały, żeby zaobserwować mnie na Instagramie, Facebooku i odwiedzać moją stronę internetową. Tam mnóstwo przepisów, porad, informacji, artykułów, a także pełnego wsparcia Twojego zdrowia i aktywności fizycznej. Dla mnie najważniejsza jest regeneracja i w ten sposób zawsze buduję każdą narrację, współpracując z moimi podopiecznymi, więc mam nadzieję Cię przekonać do tego, że regeneracja to klucz do sportowego, zawodowego, jak i amatorskiego sukcesu. Wszystkiego dobrego, dziękuję za odsłuchanie 103 odcinka podcastu Paliwo z Roślin. Ja nazywam się Sylwia Maksym i serdecznie zapraszam Cię już za 2 tygodnie. Pa, pa!
Jak słyszysz, nagrywanie podcastu daje mi moc radości i z uśmiechem się nią z Tobą dzielę. Dziękuję, że jesteś i wspierasz moje działania. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, to wyślij go dalej, tak aby inni też mogli czerpać paliwo z roślin. A Ty już teraz zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić nowych treści. Do usłyszenia w niedzielę za 2 tygodnie. Sylwia Maksym, Paliwo z Roślin.